Dziękuję, pani marszałek. Jest kwadrans po pierwszej, po północy z 17 na 18 września 2020 roku. Krótkie podsumowanie wczorajszej nocy w pracy Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Posłowie koła Konfederacja starali się jak mogli oddalić groźbę procedowania złej, szkodliwej ustawy, która ostatecznie została tutaj właśnie kilkadziesiąt minut temu uchwalona. Ustawy, która pod pretekstem dbałości o dobro zwierząt w istocie dokonuje likwidacji pewnych gałęzi ośrodków polskiego przemysłu rolno-spożywczego. Staraliśmy się zatem z jednej strony zmniejszyć to niebezpieczeństwo. Wprowadzaliśmy poprawki do tej ustawy, które łagodziły jej fatalne skutki. No ale z drugiej strony postanowiliśmy powiedzieć sprawdzam i zgłosiliśmy wniosek włączający do materii tej ustawy poprzez wniosek, a zatem poprawkę, taki to ma status w pracach nad ustawą, włączający zagadnienie aborcji eugenicznej. Bardzo prosta poprawka, artykuł 1a, postulowaliśmy jego dodanie, aby w ustawie o tak zwanym planowaniu rodziny i przerywaniu ciąży wyłączyć przesłankę eugeniczną jako legalizującą zabijanie dzieci nienarodzonych. Poprawka była procedowana na komisji, została przyjęta przez przewodniczącego, została poddana pod głosowanie. W głosowaniu nie zyskała poparcia większości, to zrozumiałe, bo i w komisjach większość ma Prawo i Sprawiedliwość, ale przysługuje nam prawo i skorzystaliśmy z tego, skierowanie tej poprawki jako wniosku mniejszości, tak się to nazywa w procedurze, do dalszych prac, do dalszej procedury. No i ta procedura właśnie tutaj dzisiaj dobiegła końca. Okazało się, że nie ma w scenariuszu głosowań zatwierdzonym przez panią marszałek Elżbietę Witek naszego wniosku mniejszości. Został wyrzucony do kosza i chciałbym podyktować to do protokołu. Marszałek Sejmu nie ma sprawować funkcji cenzorskiej. Nie przysługują marszałkowi Sejmu takie prerogatywy.
Bardzo proszę kończyć, panie pośle.
Słucham.
Proszę kończyć, bo czas.
Zmierzam już do końca, dyktuję do protokołu, że marszałek Sejmu nie ma podstaw regulaminowych do selekcjonowania wniosków składanych przez posłów. Marszałek może i powinna i jest niejako zmuszona przez procedurę poddać pod głosowanie każdy zgłoszony wniosek, jeśli został on zgłoszony formalnie, prawidłowo, a temu, jak widać, nic nie brakowało, skoro na komisji był ten wniosek procedowany.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, panie pośle. Proszę minutę, pan przekroczył czas.
A zatem pani marszałek Witek popełniła tutaj dzisiaj przestępstwo.
Bardzo dziękuję. Panie.
Przestępstwo i mam nadzieję, że zostanie to nie tylko zapamiętane, ale że znajdzie to również swoje prawne konsekwencje w historii Wysokiej Izby.
Dziękuję, panie pośle.
Jedna jeszcze rzecz, pani marszałek, jedna dotycząca, pokazująca standardy pracy w Wysokiej Izbie.
Naprawdę. Ale umówiliśmy się 3 minuty, mówi pan 4,5.
190. Jedna rzecz, która myślę zainteresuje panią marszałek. 198 artykuł regulaminu Sejmu, podpunkt C stwierdza, że forma komunikacji elektroniczna w pracach Sejmu jest, uwaga, równoprawna z wszystkimi innymi, czyli z normalnym procedowaniem.
Panie.
A zatem wielkie odkrycie pani marszałek Witek tutaj dokonane pół godziny temu, że wolno głosować przez podniesienie ręki, świadczy o tym, że marszałek Witek nie zna prawa nawet na poziomie regulaminu Sejmu.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Naprawdę. Dziękuję bardzo, panie pośle.
I stąd przestępcze działania i zaniechania. Dziękuję bardzo pani marszałek, kłaniam się. Dobrej nocy. Z Panem Bogiem.
Bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.